To musicie się naradzić. Jedynka, dwójka czy trójka?
Jedynka! Dwójka! Jedynka!
Paluchy, paluchy na luzie. Kto jest za jedynką, ręka do góry?
Dziesiątka.
A nie ma dziesiątki, jest tylko jedynka, dwójka i trójka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Większość dzieci jest za jedynką.
Ferie zorganizowane przez klub Raszyn też są niezwykle ciekawe.
Witam bardzo serdecznie na terenie klubu Raszyn podczas półmetku ferii organizowanych w klubie, tu na terenie klubu osiedlowego Spółdzielni Mieszkaniowej Grunwald. Dwa tygodnie ferii, dwa tygodnie ferii niemalże za nami, przed nami jeszcze jeden tydzień, bo przez trzy tygodnie organizujemy tutaj bezpłatne zajęcia, głównie świetlicowe, dla najmłodszych mieszkańców osiedla Raszyn. Jak widać, dzieci bawią się wyśmienicie. Ja osobiście się bardzo cieszę, że pomimo pięknej przecież pogody, jaką mamy, to dzieci przychodzą i bawią się chociażby w klubie, spędzają razem czas, poznają się bardziej. Głównie są to uczniowie tutaj szkoły podstawowej numer osiemdziesiąt, mieszczącej się przy ulicy Pogodnej, niedaleko klubu. Co prawda przy takiej pogodzie pewnie wszyscy wolelibyśmy dzieci widzieć na dworze, bawiące się, goniące się, ale myślę, że w tych trudnych czasach, gdzie bardzo często telewizor, komputer zabiera ten najcenniejszy czas, ważne są także takie zajęcia, podczas których dzieci bawią się razem, wspólnie pod okiem instruktora. A dzisiaj, dzisiaj zajęcia prowadzi pani Edyta, instruktorka z Akademii Księżniczek i Książąt. Też cieszę się bardzo, że udało się taki kontakt nawiązać i, co, i to spowodowało, że mamy atrakcyjne zajęcia podczas bezpłatnych zajęć organizowanych na terenie klubu Raszyn.
Dzieci gorąco powitały znaną im już panią Edytę, która poprowadziła zajęcia z chustą i przekazywała podstawowe informacje o zasadach właściwego zachowania w różnych miejscach.
I góra. Dół. I góra, wychodzimy.
Prowadzę tutaj drugi tydzień już animacje dla dzieci właśnie związane z savoir-vivrem i wprowadzamy różne elementy, także chusta animacyjna. Myślę, że widać, że dzieciom się podoba, także jak najbardziej jesteśmy zadowoleni z zabawy wspólnej. Uwaga, uwaga, a ktoś umie ładnie czytać?
Ja! Ja! Ja bardzo ładnie czytam.
Super. Świetnie.
Ja, ja
Dobrze, ale już teraz wszyscy cichutko, bo wtedy nic nie zrobimy, dobra?
Nie.
Uwaga, uwaga, wybraliście jedynkę, a pod jedynką mamy zachowanie przy stole.
Dwójeczka. Szczytem braku kultury jest wydawanie niepotrzebnych odgłosów przy stole. Ciamkanie, siorbanie i mlaskanie. To było kiedyś w dobrym tonie i oznaczało słowo uznania dla kuchni gospodyni, ale czasy się zmieniły. Nie odpowiadaj wrażeń z zabawy z, pełn, z pełną buzią. To niesympatycznie wygląda i grozi, i grozi rozrzucaniem jedzenia po obecnych.
Super. To tak ładnie czytasz, to przeczytaj jeszcze te kolejne trzy. Dasz radę? I jeszcze będą trzy zagadki dzisiaj.
Łokcie staraj się trzymać przy sobie, a nie rozkładać na stole. Pomyśl, że inni też chcą mieć miejsce. pięć. Używaj sztućców, a nie rąk, nawet jeśli to mniej wygodnie, za to bardzo eleganckie. sześć. Podziękuj, wstając od stołu za posiłek.
Czy zgadzacie się z tymi zdaniami?
Nie. Ja się nie zgadzam.
Nie.
A ktoś, a kto się tak ładnie zachowuje z was?
Nie. Przecież kanapki się nie je widelcem.
No kanapek nie, ale inne potrawy się je, prawda?
Ja się. A pizza?
Posłuchajcie, teraz będę... No pizzę, pizzę można, można też nożem i widelcem, ale do pizzy na przykład pomyślę, że jest taki wyjątek, że można rękami, co?
Ziomki. Ręce, macie Jak jest pokrojone na przykład.
No, jak jest pokrojona, to można nożem.
Pizza.
Słuchajcie, teraz będzie dla was zadanie związane z siadaniem przy stole, więc musicie usiąść po turecku w moją prawą stronę obok mnie.
No Ja
Szybciutko, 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 wszyscy! Bajkowy stół.
Ja też chcę. No. O, to. Ja też mogę pomóc.
Rozkładamy te kartki. Obok siebie kładziemy, obok siebie.
Trzymać miejsce. Ej, no Adrian!
Dziewczynki, dziewczynki, tam też połóżcie tutaj i wracamy wszyscy na miejsce. Wracamy, wracamy, wracamy. Kto mnie słyszy wyraźnie?
Siema!
Kto mnie słyszy wyraźnie? Posłuchajcie, jest was bardzo dużo, więc sobie zrobimy e, takie dwie rundy. Zabawa polega na tym, że każdy wylosuje jakąś bajkową postać. Jak ktoś nie potrafi czytać, to my mu pomożemy, prawda?
Ja.
I zabawa polega na tym, że tak, spójrzcie, ten papier, to musimy sobie wyobrazić, że to jest nasz bajkowy stół, okej?
Ale fajne stół, nie?
No fajny, taki bajkowy.
Taki dla...
Tutaj, gdzie pokazuję rączką, jest lewa strona. Chłopcy!
Jest lewa strona. Po tamtej stronie jest prawa strona stołu, ok? I słuchajcie, ja mam taką ściągę, że będę wam mówiła, gdzie macie usiąść, gdzie ma usiąść postać, którą wylosujecie.
Okej.
Uwaga, uwaga. U szczytu stołu, czyli tutaj po lewej stronie.
A pani nie wymieniła mnie.
No ale, a kim jesteś? Rycerzem? No mówiłam.
Rycerze.
Rycerz?
Pani nie mówiła rycerz.
Widziałam na karteczce, że masz rycerza. A kto jest rycerzem?
E!
O, super.
Mamy dużo rycerzy.
Okej.
Cztery.
U szczytu stołu, czyli tutaj, siada król Tryton.
Nie pasuje.
A wy się tam odsuńcie troszeczkę, żeby, żeby dzieci... Siadaj, siadaj, siadaj. Uwaga, uwaga. Po lewej stronie Trytona, pokaż, gdzie masz lewą rękę.
Tu.
Siada Aladyn.
Aladynka. Aladynka.
Nie, to nie jest Aladynka, to jest Aladyn. Uwaga, uwaga, ale po lewej stronie, czyli tu, tak, masz rację, królu, widzę, że wszystko wiesz. Kopciuszek chce usiąść naprzeciwko Aladyna.
Ja wiem, gdzie jest Aladyn.
Gdzie jest?
Tutaj.
No ale ty nie jesteś Kopciuszkiem, wracaj, Kopciuszek, siadaj tutaj.
Jeszcze jeden i nadal to nie działa.
A Kopciuszku, uśmiechniesz się do nas trochę? Super. Syrenka Arielka chce usiąść naprzeciwko swojego ojca, króla Trytona. Gdzie to będzie naprzeciwko od króla? Dokładnie tak.
Nie pasujesz. No wiem.
Um, gdzie jest Aladyn? Tutaj. Obok Aladyna chce usiąść Jane, dziewczyna Tarzana, żeby mogli rozmawiać o swoich przygodach.
A jakie przeżyliście? O, dziewczyna Tarzana.
Uwaga, uwaga, gdzie jest Arielka? Nie ma jeszcze Arielki.
No tu.
O, tam. Bella chce rozmawiać z Arielką, dlatego usiądzie z lewej strony syrenki.
To jest Bella. O, Bella!
Ja jestem Bellą.
Naprawdę nie pasujesz.
Musisz usiąść z lewej strony, no, z lewej strony Arielki.
trzydzieści trzy zero grasz dalej. Chodź, Bella. Cześć. Pogadamy o tipsach.
Uwaga, uwaga, uwaga!
Ojeju, na pewno ci się złamał jeden.
Gdzie jest Jane? Ręka do góry. Po lewej stronie Jane usiądzie Tarzan. Siadaj, siadaj, Tarzanie. Uwaga! Paluszki na buzie, bo kolejna osoba musi być teraz. Uwaga, uwaga, gdzie jest Pocahontas? Pocahontas, która kocha i drzewa, i wodę, chce usiąść pomiędzy Tarzanem i syrenką Ariel.
Czyli gdzie?
Gdzie jest Tarzan?
No ale jestem...
I pomiędzy sy- syrenką, czyli gdzie?
Tu. Czyli tu gdzieś.
No, siadaj, siadaj, siadaj. Super. Uwaga, uwaga. Kolejna osoba. Królewna Śnieżka traktuje Kopciuszka jako swoją przyjaciółkę, dlatego usiądzie po jej prawej stronie.
Będą gadać A gdzie?
Kopciuszku, pokaż się. Pokaż ręcz, rączkę do góry. Tutaj mamy Kopciuszka i musisz usiąść po prawej stronie Kopciuszka. Super.
A rycerze.
Uwaga, uwaga. Bestia, cały czas zakochany w Belli, usiądzie po jej lewej stronie. Jedno...
Ja najgorzej!
Bajka! To, to jest tylko tak jak aktorzy grają na scenie, prawda?
Ona ma, ona ma po
Uwaga, uwaga! Rycerze staną przy drzwiach, żeby pilnować wejścia. Kto jest rycerzem? Ale musicie się ładnie ustawiać jak rycerze. Dokładnie tak, na warcie stoicie. Uwaga! I został nam kucharz, tak? Uwaga, uwaga, a kucharz teraz na niby udaje, że nam przynosi potrawy do stołu. Chodź, kucharzu.
Dalej!
Słuchajcie, wszyscy wracamy, rycerze wracają. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Super! Wszyscy wracają. Kładziemy karteczki tutaj.
Wydawać by się mogło, że kamera dzieci onieśmiela, ale nic bardziej mylnego. Ciągle przekonujemy się o tym. Wszystkie dzieci wypowiadały się bardzo chętnie, a pochwał pod adresem klubu Raszyn i zorganizowanych tutaj zajęć nie było końca.
Było bardzo fajnie. E, bawiłam się z wszystkimi prawie. E, e, spędzam tu bardzo miło czas.
Brawo, a ty?
E, ja jak jestem w ferie tutaj, to się bardzo dobrze bawię. Gram w różne gry, gram w bilarda, w piłkarzyki, oglądam różne filmy i tak się bawię. Ja się bawię z moją koleżanką i jest tutaj bardzo super.
Ja tu dzisiaj pierwszy raz jestem, ale tu jest bardzo fajnie, spodobało mi się i chcę jeszcze raz tu przyjechać kiedyś.
Mi jest tu bardzo fajnie i chcę się dalej bawić.
Mi się tutaj bardzo podoba, naprawdę. Ja tutaj jeszcze będę często przychodził i naprawdę miło tutaj spędzam czas i mi się bardzo podoba.
Bardzo mi się tu podoba, bo mogę się bawić z moją koleżanką.
Fajnie było, bo tu mogę z, z kolegami zawsze gram w gry i, z, i ten, i oglądamy film i sobie razem się bawimy.
Lubię tu przychodzić, ponieważ jest tu dużo zabawy i y, są piłkarzyki, bilard i fajnie można się tu bawić.
Ja też tu lubię przychodzić, bo miło tu spędzam czas, właśnie gram w różne gry, oglądam filmy, no i jest po prostu fajnie.
Fajnie jest. Kiedy tu pierwszy raz przyszłem, to sam nie wiedziałem, że tu jest tyle fajnych zabawek i gier.
Fajnie, bo są fajne zabawy, no i wszystko jest tutaj fajne. Bardzo mi się podoba tutaj wszystko, bardzo lubię tutaj przychodzić. I to wszystko.
Bardzo są fajne panie, bo fajne maj szykują zajęcia dla nas. Bardzo tu jest fajnie, dlatego że kiedy poznałam klub Raszyn, no to bardzo mi się podobało i bawię się z moimi koleżankami bardzo dobrze. A ja byłam na wakacjach y, na takim koncercie Perfect, potem grał Enej, a i jeszcze był, a, a, a do tego Perfect szłam pierwsza i mnie bardzo nogi bo, bolały i tu jest fajnie, dlatego że były fajne rzeczy.
Pamiętajmy, że dzieci są szczere i mówiły tylko to, w co naprawdę wierzyły.